Dzień dobry wszystkim. Czerwiec mamy. Nie za dużo. Klientki tutaj nam pozamawiały, ale nie zawsze musi być dużo. Ważne, że target się zgadza. <laughs> Ale wiecie, to czasami tak jest, że raz jest dużo, raz jest mało. Ważne, że jest zachowana ciągłość, systematyczność, bo to jest w naszym tutaj, w naszej pracy, w naszej właśnie tej roli konsultantki najważniejsze, żeby cały czas być w ruchu, żeby cały czas szukać nowych klientek, zbierać nowe zamówienia, pokazywać właśnie, co jest fajnego w tym Avon, na czym korzystamy, co jest dobrego, co niedobrego. Znaczy wiadomo, jak jest niedobrego, to nie mówimy, prawda? Ale polecać, pokazywać i cały czas tutaj szukać potencjalnych nowych klientek, które będą chciały dołączać do Twojego grona klientek i zamawiać u Ciebie, bo dzięki temu my mamy swoją prowizję i zarabiamy. Zarabiamy od 10% do 32%, ja zarabiam 32%, jestem na tym najwyższym pułapie, jaki może być w Avon i każdy może też tak robić. To wcale nie jest to trudne. Gdyby ktoś z Was chciał, mieszka na terenie Wielkiej Brytanii, to ja zapraszam serdecznie, napisz do mnie, zostaw komentarz, cokolwiek, odezwę się do Ciebie i pokieruję Cię co dalej. Możesz również być w Avon dla siebie i na przykład dla siebie, to ja tu pokazuję, o, tu są na przykład moje nowości, które ja sobie skorzystałam jako konsultantka i kupuję to z 30% zniżką. Czekajcie, ostrość nie chce się złapać. Taki spray do ciała, body mist, jeszcze go nie wąchałam. Oj, pachnie zieloną trawą, z tego co pamiętam. To jest nowość i to się pokaże w katalogu lipcowym. Konsultantki mogą kupować właśnie wcześniej, w katalogu wcześniejszym z Focusa z 30% zniżką, więc jak nie zarabiasz, a chcesz mieć tu swoje jakieś tam upusty, zniżki, gwarantowane produkty w niższej cenie, to też to masz. I to jest właśnie ten katalog Focus, co miesiąc nowe oferty. Tutaj dla syna wzięłam sobie zestaw, nowy Full Speed Sky Jump. Podmówił, że mu się podoba. Czekajcie, otworzę. Dam radę otworzyć jedną ręką. Ach, nie dam rady, bo one są tu zalepiane. Dobra, nie otworzę. Czekajcie, może pauzę włączę. Dobra, nagrywam dalej. <laughs> Otworzyłam. Też zresztą zmieniły nam się znowu buteleczki w Avon. Właśnie tej kolekcji Full Speed, więc wszystkie Full Speed tak będą wyglądały. Fajnie. Ona jest tutaj karbowana taka. Bardzo fajnie to wygląda. No, ja lubię, jak się zmieniają, żeby się klient nie przyzwyczajał, tak? <laughs> Zapach fajny, synowi się podobało. Dla siebie tu mam też, to też nie dla siebie, bo też i dla synów, ale to jest z katalogu, nowy zapach, czy w jednym do ciała, do włosów, dla mężczyzn, też bardzo fajny zapach. Ja tutaj też zmiana opakowań lotionu, body lotion do ciała, też świetny produkt, polecam. Co ja tu sobie wzięłam? To z Fokusika właśnie, nowy zapach Eve. Nowy zapach Eve będzie Eve jaki? Eve One. Eve One.
Też czekajcie, pauza. Ok, pauza wyłączona i już Wam pokazuję. Wyciągam z... O, piękny. Kurczę, te buteleczki są boskie. Zobaczcie, mi się osobiście bardzo podobają. Do kolekcji. Kolejny Eve. Sobie psiknę tutaj. Czekajcie, jedną ręką ściągnę. Gdzie tutaj, żeby po oczach nie psikać. Psikniemy sobie tutaj troszkę. Ok, jak? Fajnie, fajnie. Lekkie kwiatuszki czuję. Zobaczymy, jak ten zapach się rozniesie po pokoju, ale butelka jest mega. Popatrzcie, <laughs> się śmieję, dla samej butelki warto coś zamówić, prawda? Zaraz Wam pokażę, jak to w katalogu wygląda, ile kosztuje. Też jest oferta na próbki, więc warto zamówić gdzieś tam więcej, żeby sobie klientkom dawać. Do tego mamy w zestawie body lotion. Ja uwielbiam te body lotiony perfumowane. I jeszcze sobie z nowości zamówiłam tutaj nową pomadkę, znaczy nowy odcień i nowe kredki, które zmieniają się pod wpływem czasu, ja bym powiedziała, kolor się zmienia, więc dwa odcienie są, też to mam. A tutaj oczywiście zamówienie klientek, tak jak powiedziałam, mało, ale nie szkodzi. Ważne, że zamawiają, że jest ciągłość. Jak widzicie, skorzystały tutaj z mojej polecajki, jeśli chodzi o te lakiery perłowe, dobrze się sprzedają. I nowy krem, tam też mamy, też ktoś zamówił. Mamy w dobrej cenie nasze Power Serum. Tak więc pokazywać, reklamować dziewczyny, bo to nie koniec kanapy, co ja mówię, kampanii. Dziewczyny, wybaczcie, jestem po trzydniowym weselu. <laughs> I tutaj mamy nowość w kampanii czerwcowej, w katalogu. Pokazały się nowe maski do włosów. Popatrzcie, nowe maski do włosów owocowe. Awokado tu mam, almond, awokado tu mam, aloes i macadamia oil. Dwie. I jeszcze jedna powinna być brzoskwiniowa, ale jej nie było na stanie, bo też zamówiłam. Jeszcze nie próbowałam, bo dopiero przyszły, ale wypróbuję i dam Wam znać. Tu Wam właśnie chciałam pokazać oferta specjalnie dla konsultantek. To jest ten fokus, katalog dla każdej z Was, z którego możecie zamawiać ze zniżką. I mamy specjalną ofertę na zakup serum w cenie 8,75. Jeśli z katalogu wydacie minimum 15 funtów, dziewczyny. 15 funtów, jeśli coś kupicie. Ja właśnie kupiłam perfumik i to dla syna. Jeszcze make-up tu kupiłam, więc sobie zamówiłam to serum, to serum, to serum, albo to, nie, to serum, bardzo dobre. To serum sobie zamówiłam, 8,75 cena dla konsultantki. Zobaczcie, zwykła cena niepromocyjna to jest 16,10, a cena dla klienta 23. Dziewczyny, 23 w katalogu, więc 8,75 to naprawdę dobra cena.
O, tutaj mamy te nowości. Właśnie to są te pomadki, o których przed chwilą mówiłam. One są tu jeszcze w pudełeczku, nie próbowałam ich, aczkolwiek moje konsultantki już też zamawiały i już robiły testy, są zachwycone tym produktem, że z upływem czasu zmienia się troszeczkę kolor. W pierwszym momencie jak malujemy, to ja bym powiedziała, że jest bardziej bladszy, potem nabiera intensywności, a potem łagodnieje, ale muszę sama wypróbować, żeby zobaczyć, jaki będzie efekt na moich ustach, co tam się wyczaruje. To jest właśnie też pomadki i tu jest chyba nowy był kolor. Ja wzięłam ten kolorek wzięłam, to jest to, to jest to, a to jest to. Ten sobie wzięłam, tej pomadeczki. Mówiłam Wam też, a jeszcze są tutaj blusz, bluszu nie brałam, lakiery, bardzo ładne w ogóle opakowania, takie zielone. Zaraz wyciągnę Wam tą kredkę, czekajcie, wyciągnę Wam, już pokażę. Dobra, pauza. Dobra, jest. Ostrość, ostrość, poprosimy ostrość. Oj, ciężko jedną ręką. Są takie, widzicie, kredka zielona, zielona, eko. Bardzo fajnie wygląda. Czekajcie, ostrość chciałam zrobić. No, nie uciekaj mi. Coś ten telefon, mam nowy telefon i on słabo ostrość mi łapie. Tak wygląda kredeczka do oszczenia, tak, tak. Ciekawe, czy mam temperówkę. Więc zobaczcie, jaki fajny różowiutki. Aż kusi mnie pomalować. Wzięłam właśnie dwa te kolory, żeby wypróbować. Fajne, fajne. Cena, jeszcze raz, cena, czekajcie, cena dla nas, cena dla konsultantek, dziewczyny 3,85, dla klienta będzie 5,50, więc też niedużo. A jeszcze jak jesteście na tych wyższych poziomach VIP i Platinum, to macie 40%, to jest cena 30%, 40% będzie jeszcze taniej, więc jak ten znaczek jest, to te osoby z Platinum i VIP kontem mają jeszcze taniej. Perfum, zobaczcie, to jest ten perfum i tak samo, ta sama zasada. Ja wzięłam zestaw, mam ten perfumik, pięknie pachnie, polecam Wam. I do tego, dziewczyny, macie tutaj próbeczki. Zestaw próbek 10,50 za zestaw ilu? 50? Jest tu 50? 10, 20, 30, 50, tak, jest 50. Kolekcja Eve. Warto sobie zamówić, bo jest taniej. Jedna wychodzi 21 pensów i rozdawać klientkom. Też w bulk buys macie też ofertę na próbki, tam też możecie brać. Tu jest właśnie ten full speed, co ja mówiłam, że wzięłam, ten wzięłam. Też zmiana tych opakowań. To jest ten właśnie Bambo Bambo, Bambozi, Bambozi. 5,60 cena dla nas, dla klienta 8. Ten wzięłam. Są wszystkie oczywiście. Możecie też brać. Tu mamy jeszcze też próbki, próbeczki, tu tylko ten perfumik, więc jest co tutaj wybierać w Fokusiku. Tu macie nasze materiały do pracy, torebki i tak dalej, i tak dalej. Tu nas zawsze pokazuje, co się zmienia, czyli na przykład, że Avon zmienia opakowania albo wycofuje maskarę, na przykład tą zmienia teraz na tą, więc tej już nie będzie, będzie wycofana, będzie ta.
Więc warto tu się zatrzymać i popatrzeć. Outlet. Z outletu to są końcówka serii, właśnie wyprzedaże magazynowe jakieś, właśnie po zmianie opakowań. Tutaj kupujemy ile chcecie, aczkolwiek nie możemy zwracać tego do Avon, nie ma zwrotów z tego działu. Możecie kupować ile chcecie, natomiast tam z Focusa po sztuce. Też tu warto zaglądać, bo zobaczcie, Little Black Dress Summer 8 funtów. O, Summer Party 8 funtów, te małe po 4, ten nawet 3,50 i Marie Ellipse. Więc warto tutaj zaglądać, bo tu czasami coś fajnego możecie znaleźć. Make-up, nie make-up. No warto, dziewczyny, warto. Na koniec są tekstylia. Zamówiłam tą piżamkę, więc jak przyjdzie, to Wam się zaprezentuję, jak się w niej będę czuła, wyglądała. Pokażę Wam. Niektóre rzeczy się czasami powielają. Okulary zamówiłam. Dobra, wrzucam pauzę i Wam pokażę. Wam zademonstruję okulary. Ja ostatnio, znaczy tak, bo nie tutaj, bo nakręcam czasem live'y, <laughs> czasem robię na grupie konsultantek, tutaj nakręcam filmiki i wrzucam na YouTube, więc zapominam czasami, gdzie co mówił, o czym mówiłam, co pokazywałam, co jest dostępne, ale właśnie chciałam zwrócić uwagę, że już w katalogu aktualnym są te okulary do zamówienia, ale tam macie ceny wyższe, bo przypomnę, że Avon zmienił i od kwietnia na te wszystkie tekstylia, właśnie takie akcesoria, wszystkie konsultantki mają tylko i wyłącznie rabat 10%, już nie mamy rabatów właśnie adekwatnych do zdobytych poziomów naszych kwartalnych, tylko 10%, to jest stałe 10%, tak jak kiedyś było zresztą, więc czasami bardziej będzie Wam się opłaciło zamówić z Focusa, bo z Focusa jest wyższy ten rabat, ok? I właśnie ja zamówiłam właśnie te okularki i bodajże te, i w Focusie macie je dużo, dużo tańsze. Te mamy na przykład za 7 funtów, na przykład te to jest trójeczka, trójeczka, gdzie jest trójeczka? Tu, też za 7 funtów. Tak więc warto zawsze sprawdzić, porównać, gdzie jest taniej. I już Wam tu wyciągam z woreczka. O, to są te jedne, 7 funtów dziewczyny. Naprawdę z filtrem, bardzo fajne okularki, złote tutaj, wykończeniówka, tutaj taki ładny brzoskwiniowy kolorek, plasticzek i one są takie, widać, że one są takie jakby fioletowe, szkiełka. Aczkolwiek, wiecie co, bardziej, bo tak patrzę tutaj w realu też obok sobie, tak nie przez kamerę, jak przez kamerę patrzę, to widzę fiolet. Nie wiem potem, jak to na wideo będzie wyglądało, ale jak patrzę, wiecie, tak biorę nie przez kamerę, to nie widać, że to jest fiolet. Ja tu fioletu żadnego nie widzę. Jest po prostu brąz, jest tu naokoło panterka, nie ma tego fioletu, on się odbija tylko w kamerze. To są te jedne, bardzo fajne okulary. A drugie, już wyciągnę drugie. Jeszcze chciałam te awiatorki, ale nie było ich na stanie, może już są. O, a drugie są takie. O, te są fajne. O, te są te. Te są takie bardziej, wiecie, no, kocica, tak? Całe plastikowe, tu mają takie zdobienie metalowe. I tak samo, one nie widać, że one w fiolet wpadają.
To tylko przez kamerę tak widać. Ekstra są. Ekstra są i już pokażę je w katalogu. I powiem Wam, że kolejne okulary chyba do mnie zmierzają. Chyba, mam nadzieję, bo już Wam pokażę tu w katalogu. W katalogu było więcej okularów, z tego co ja pamiętam. Zaraz zobaczymy to, bo to jest tak. Dokładnie, to są te okulary, widzicie? To są te. W katalogu one są za 10 funtów. Wy możecie je mieć za 7 i tak samo te też są za dychę. Wy możecie mieć je za 7, dziewczyny. Więc bardziej Wam się opłaci z Focusa sobie zamówić. Ale wiem, że tu jeszcze były, czekajcie, to ten katalog? Może ja mylę? Nie, no nie mylę, czekajcie, już je szukam, bo tu są ten ucięte, cofnięte te kartki i źle się przewraca. Tu jest w ogóle oferta w katalogu dla klientek. Jeśli ona wyda z podanych stron na określoną kwotę na zakupy, to te okularki Lipsy mogą być dla niej za 14,50. Normalna cena 20, więc też fajna okazja. Zobaczcie, wystarczy wydać... A, że nie, nie wydać, inaczej. Wystarczy, że kupi dowolny produkt z podanych stron i wpisze ten kod i te okulary będą za 14,50, a cena regularna 20 i ten kod wpisujecie. Ok? Nie ten. Nie, to wtedy nie, jest jeden kod, przepraszam, mieszam Wam tu teraz. Ten kod ten sam wpisujecie, ale cena będzie wtedy inna, zwyczajna, jak nie kupi nic innego, tak? Ale zobaczcie, te są jeszcze fajne, te ja chciałam i te awiatorki chciałam, ale ich nie było, jeszcze poluję na te okularki, bo mi się podobają z firmy Red Beret, więc jeszcze czekam, czy dostanę. Te apaszki, o widzicie, tam leżą, jakaś klientka zamówiła, 6 funtów. Tak więc są fajne rzeczy, musicie zawsze przeglądnąć sobie ten katalog, co tu ciekawego jest. Oferty wyprzedażowe, dwa perfumy dwa w cenie jednego. Naprawdę fajne, fajne rzeczy. Warto tutaj zaglądać, zapoznać się z ofertą. Warto mieć też katalog na kolejną kampanię, żeby wiedzieć, czy gdzieś jest taniej, gdzieś z którego po prostu katalogu zamówić, czy zaczekać na przykład na kolejny miesiąc, czy z Focusa. Tutaj zobaczcie, były te właśnie te maski do włosów. Właśnie mówiłam, tej mi jeszcze brakuje. Jedna za 3 funty, a dwie za 5, czyli 2,50 maska, dziewczyny, 200 ml. Bardzo dobra cena, 2,50, to jest, wiecie, no taniocha, po prostu taniocha. Trzeba to pokazywać i reklamować swoim klientkom, żeby właśnie miały ochotę kupować i zamawiać z Avon u Was. Od każdej sprzedaży macie swój zarobek, więc warto, warto pokazywać. Też tutaj pokażę, że zmieniły się opakowania, dziewczyny, naszej serii do stóp. Też mamy rewelacyjne serie do stóp. Warto też tutaj pokazywać to.
Pisać o nich, mówić, bo ja nie wiem, to jest jakiś taki trend, że malować się maluje każdy, ale o stopy to już mało kto dba, prawda? Nie patrzcie nikomu na nogi tak naprawdę, na pięty, bo czasami jak spojrzycie, to można się przerazić, jakie ludzie mają stopy, ale no niestety takie są jakieś trendy, tendencje, że nie wiem, gdzieś tam u góry dbamy o siebie, a im bardziej w dół, <laughs> tym jest gorzej. No nie? Dobra, nie komentujcie tego. <laughs> Udajcie, że nie słyszeliście. Ale tak jest, ale no niestety czasami tak jest, że człowiek prędzej się wypsika perfumem niż umyje, prawda? No cóż, takie czasy. I kremy do rąk tak samo zmieniły opakowania. Formuła jest dalej ta sama, po prostu opakowania się nam zmieniły. Czemu? Nie wiem, nie pytajcie mnie czemu, bo sama nie wiem, ale wyglądają fajnie. Tyle dziewczyny, tyle Wam chciałam pokazać, nie będę przedłużać. Pracujcie, działajcie. Mamy nawet nie połowę kampanii. Nie, czekajcie, który dzisiaj jest? No nie, już jest połowa kampanii w zasadzie. Zbliżamy się drugi tydzień kampanii czerwcowej, więc macie jeszcze mnóstwo, mnóstwo czasu przed sobą. Pokazujcie w tym Avon, co jest fajnego. Śledźcie też, koniecznie śledźcie stronę internetową sklepu, zakładajcie te sklepy albo zaglądajcie do Digital Brochure, bo tam jest zawsze jakaś oferta, czy tak jak teraz jest oferta przy zakupie 30 na 30 funtów, 5 funtów obniżka. I tak samo mogą być inne oferty, ale te oferty będą się zmieniały tylko i wyłącznie w Digital Brochure bądź na Waszych sklepach internetowych. Katalog papierowy nie zmienia się, no bo nie ma takiej po prostu magii, żeby on nam się w domu zmienił i wskoczyły jakieś oferty, więc warto jest śledzić, zaglądać, ewentualnie śledzić swoją liderkę, co daje znać, czytać to, co grupy pokazują Avonowe, być po prostu na czasie. Wasz biznes, wasze zarobki, wy musicie o to dbać i po prostu trzymać zawsze rękę na pulsie. Życzę Wam owocnej kampanii czerwcowej i dajcie znać, jak Wam idzie, jak Wam mija czerwiec, jakie zamówienia, co u Was się najlepiej sprzedaje i co same zamówiłyście dla siebie, co warto. Może ja coś przegapiłam, dajcie znać koniecznie.